Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piotrek, a to jest kolejny odcinek z Robloxa. Dzisiaj sobie zagramy w tryb Natural Disaster. Pewnie większość wie, o co w tym trybie chodzi, trzeba przetrwać katastrofę. Sprawdzę sobie, czy się jeszcze nagrywa. Dobrze, nagrywa się. To fajnie, to fajnie. Okej. I zobaczymy, jaka pierwsza katastrofa nadejdzie. Mam nadzieję, że to będzie... Mam nadzieję, że to będzie tsunami. No by było źle, jakby to było jakieś trzęsienie ziemi, czy coś innego. No właśnie, na przykład tornado. Dobra, muszę sobie spaść. O kurczę, idzie to. Hmm. Hmm. Zachęcam też do oczywiście subowania, łapkowania, tak, tak to się mówi. No i dawno mnie nie było, więc możemy dobić trzy łapki w górę. To kolejny odcinek na pewno będzie, tylko nie wiadomo kiedy. Na pewno po świętach, po świętach. No bo jutro to niestety nie nagram. No. I co jeszcze mogę powiedzieć? Hmm. No jak widzicie, to był zły błąd, znaczy to był błąd, aby pójść do więzienia. O, nie ma ręki, jak fajnie. Znaczy nie fajnie. Nie fajnie, nie, nie. Jak nie macie ręki, to jest niefajnie. Szczególnie w Robloxie. Tak. Przepraszam też, że słychać moją klawiaturę, ale niestety yy, mam mikrofon Hero Milo, więc ci, którzy oglądali recenzję, to wiedzą, o, przetrwałem w ostatniej chwili, yy, to wiedzą, że on wychwytuje dźwięk. No. No i to tyle, że słychać moją myszkę, słychać wszystko. Który ja jestem? O, jestem przed, przedostatni, fajnie. A dobra, jestem trzeci. Hm. Mi się to podoba. Znaczy jestem trzeci w, w tym serwerze jakby. Na pewno nie jestem trzeci najlepszy na świecie. To wiadomo. No.
Dzisiaj pierwszy raz, trzeci filmik, pierwszy raz postaram się y, zmontować film, bo jestem na nowym komputerze, więc wszystko będzie śmigać baju jaziu. Y, tak. Dobra, czekamy na następną katastrofę. Y, mam nadzieję, że to będzie y, albo tsunami, chociaż bym musiał wejść na tamtą wieżę, jakby było tsunami. A dobra, to jest... Y, teraz blizzard, jakby śnieżyca, o, tak to można powiedzieć, że teraz jest, y, teraz jest śnieżyca, tak, i mogą opary powietrza, czy jak to tam się nazywa, czy jakiś grad w nas uderzyć. O, tutaj nie ma śniegu, dobra, jest. Hmm. Ale schodzi mi życie, to ja nie wiem, jak się by tutaj można było schować. Hmm. Gdzieś tutaj? Nie, tutaj. Nie wiem, czym to się różni w ogóle. O. Ale chyba tym, że jak nam się nie pokazuje ten śnieg na ekranie, to czyli, że jesteśmy bezpieczni, chyba tak to. O, każdy jest w tej kącie. W ogóle zapomniałem powiedzieć, że mam nowy komputer i teraz nagrywam na nowym komputerze, więc yy, filmy będą bardziej stabilniejsze, no i nie będą się ścinać. To całkiem dobrze chyba. O, no i przeżyłem, jak fajnie. Hmm. Co by tu jeszcze e, powiedzieć? Jeżeli wam się podoba film, to y, możecie subskrybować kanał, aby nie ominąć żadnego mojego filmiku. Tak. I zalajkować dla zasięgu. Obejrzeć do końca. O, trailer park. O. Chyba jeszcze nigdy nie byłem na tej mapie, chociaż od dawna gram. Natural Disaster. Hmm. Czy to będzie tornado? Zobaczymy. Chcę mnie skopnąć. Hehehehe.
Nie! O matko. <laughs> Ona w ogóle nie ma życia. Jeden raz. Sandstorm. Nie wiem, co to jest, mój angielski jest, tak można powiedzieć, że drewniany. Ale to chyba Sandstorm, czekaj. To wichura, tak? Tak, wichura, to jest wichura. Tak jakby. No i jak możecie albo nie możecie zauważyć, leci takie coś. To jest jakby powietrze, które przecina nam skórę czy coś, no i dlatego tracimy życie. Albo nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale dobra. O, ktoś tutaj idzie. Hmm. Sprawdzę, jak tam. Wszystko w porządku. Już siedem minut nagrywania, jak szybko ten czas leci. Ugh. Nie, jednak nie chcę wychodzić. Hmm. Ło, to, to koło mnie. O Boże. To się rusza, nie. Ja nie chcę. O, dobra. Przeżyliśmy znowu. Jej! W tym trybie ciągle słyszę w słuchawkach takie jakby powietrze takie duże. Tak jakby. No. Uwaga. Eee, nie znam tej mapy chyba pierwszy raz. Co to? Haj, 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 haj. Nie wiem, czy to przez moje słuchawki, czy przez coś innego. No ale dobra. Mniejsza o to. Wezmę się tutaj, żeby mieć czas na ucieczkę. Jakby to było tornado jakieś. Dobra, czekamy sobie. Yy, przez ten czas yy, zachęcam Was do polubienia tego filmu. Wiem, to jest reklama. Yy, pomóżcie mi dobić dziesięć subów, bo zapomniałem yy, powiedzieć, yy, że na dziesięć yy, subów Że na dziesięć subów y, robię live'a godzinnego, jak bijemy dziesięć subów, tak? Na pewno. I może pokażę swoją twarz, ale to jest mało prawdopodobne. E, tak, dlaczego to wszystko leci na mnie? Nie wiem. Dobra, omijamy, mam tylko pół zdrowia, czy jak to tam. To wszystko leci na mnie, jak to możliwe? Ja nie lubię trzęsienia ziemi właśnie w tym trybie, no bo się wszystko baguje, no i może mi od tak postać wylecieć. Ale na to wygląda, że chyba damy sobie radę. Albo nie. O, klocek spadł. Mi się te klocki kojarzą z Lumber Tycoonem. Bardzo. Z tego czerwonego drzewa. <clears throat> Czy jak to? O, z tego lawowego, co we wulkan... co... Ojej, co nad wulkanem był, znaczy we wulkanie, czy jak? Nad wulkanem. Chyba. Oni... O, rozpadł się. U. O, chyba koniec, tak? On to w ogóle ledwo co życia nie ma, on jeszcze jakoś. I ręki nie ma. Dobra, przeżyliśmy znowu jej. Który jestem? Nadal trzeci. Słabo. Muszę być drugi. Natrix. Gdzie jest Natrix? A, okej. Okay. Trier. A, znowu to. Okej. Okay. Hmm. <laughs> Gdzie by można się było tutaj schować? Niech wszyscy wejdą tam, to później ja na samym końcu wejdę. Tędy nie wchodźcie. No właśnie, na dół. Aha. Czy to będzie tornado? Tak mi się zdaje, czy nie? Czy nie za bardzo? Czy nie wiem. O, spadła! <laughs> Jak ja lubię, gdy ktoś spada. A jest... O nie! Kwaśny deszcz! Szybko, szybko, szybko. Ga! O nie, rozpadł się. Jaka szkoda. Dobra, chyba tego już nie przetrwam. Oj, chyba nie.
A może? O nie, to już jest koniec. Jesteśmy wolni i możemy iść. Nie! <laughs> Rozpadłem się niestety. Aj, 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 aj. Dobra. Ale mam chociaż czterdzieści yy, jakby przeżyć, czy jakoś tak. Ale spadnę sobie. Ciekawe, czy się... Hmm. Nigdy nie kupywałem w tym trybie balonów. Więc nie wiem, czy one nawet są, yy, czy można je użyć w lobby, bo jakby się dało, yy, to bym z chęcią spróbował podlecieć yy, do tej mapy. To by było fajnie. Ale może... Ale nie. Bo tak sobie myślę, że ta wyspa może mieć jakąś barierę niewidzialną, ale chyba jej nie ma. Więc by może się jakoś udało. Ale za dużo chyba odległość jest, tak mi się zdaje. No, raczej tak. Raczej za duża odległość. O nie! Jestem czwarty. Tak to nie może być, tak to nie może się stać. Idę do więzienia. Hm. Jak umrę, to umrę i trudno. Hm. Czekaj. Na samą górę? Nie mogę być więźniem. <clears throat> Nie wiem, jak to zrobić. Niestety. Idę na dół. O nie, tornado! <laughs> Jak to możliwe? Dobra, trzeba jakoś stąd wyjść. Może dam radę. Uwaga! Dałem radę. Tylko gdzie to tornado idzie? Muszę zrobić parkura. Dobra. Co to? Nie wiem. O nie, to chyba idzie tutaj. Tak? Nie. O nie, to idzie tutaj. Dobra, muszę schodzić.
Hmm. I jak? Oni wchodzą w te tornado. Jak go wzięło, to... O nie, to bije. O, przetrwałem! O! Ale nadal jestem czwarty, jak to możliwe? Hm. To nie może tak się skończyć. O, start quick stop. A. Na tej mapie grałem, bo ona jest dość starsza. Ale chyba wszystkie są starsze, nie było tam jakichś update'ów do tego trybu, ale nawet sam nie wiem. Może były jakieś nowe mapy, dali jakieś nowe mapy, nie wiadomo. Podkładki mi nie starczy. Nie, spadłem! Fajnie. Jak stracić yy, połowę życia. Poradnik dla was. Dobra, jakoś wejdę. No, trochę chyba za bardzo się zago... Co to? Kwaśny deszcz? Tak, to chyba kwaśny deszcz. Tak, to kwaśny deszcz. Więc schowam się... O, tutaj. Będzie dobrze. A teraz sobie poczekamy. Poczy, poczy, poczekamy. O, tam jeden. Aha. O, coś tam spadło. Tam ktoś siedział, ale niestety. Tutaj najwięcej osób jest. Jak to tam się na... O, już osiemnaście minut. Dobra, zaraz musimy skończyć. Hmm. Oho. Oho.
Stoi taki spięty. O. Dobra, wchodzę tam. Lecimy. A, dobra, przetrwałem. E, więc tak. E, dziękuję wam. E, niech tylko to zniknie. E, dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam do subowania, łapkowania. No i pa pa.